Dzień dobry. I jak idzie Tobie praca nad sobą? Jak wcześniejsze ćwiczenia, które wykonałeś, które wykonałaś? Mam nadzieję, że przynoszą tutaj efekty. Dzisiaj myślę, że takie ćwiczenie bardziej mm, patrzenia w przyszłość. Patrzenia w przyszłość. Zachęcam Cię dzisiaj do tego, żebyś odpowiedział sobie na trzy pytania. Myślę, że proste, ale które spowodują, że musisz przystanąć troszkę i zastanowić się nad nimi. Pierwsze pytanie brzmi, kim jestem? Kim jestem? Kim ja dzisiaj jestem? Opisz to najszerzej, jak tylko możesz. To, co przychodzi dzisiaj do głowy, to, co leży ci w sercu, to, co chcesz wypowiedzieć. Po prostu zabierz kartkę, zabierz zeszyt i po prostu pisz. Kim jestem? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, takie troszkę egzystencjalne, natomiast no też ważne. Dokąd zmierzam? Dokąd zmierzam? I tutaj y, daję Ci zupełną dowolność. Y, czy mówimy tutaj o jakichś kwestiach związanych z życia prywatnego, z kwestiach związanych z życia zawodowego, może jakąś Twoją misją życiową. Zostawiam to dla Ciebie. Ale odpowiedz sobie na pytanie, dokąd zmierzasz konkretnie. I trzecie pytanie, które jest powiązane e, z tym drugim. Dlaczego akurat tam? Dlaczego akurat w tamtym kierunku? Zastanów się nad tymi trzema pytaniami, które na pierwszy rzut oka mogą być proste, łatwe, ale po dłuższym przemyśleniu mogą nastręczać takich problemów, trudności. Ale to takie fajne, bo to mm, rzeczywiście może się człowiek zastanowić troszkę nad sobą, troszkę przystanąć, troszkę mm, zwolnić, troszkę wyłączyć to, te wszystkie rozpraszacze, te wszystko, wszystko, co nas tutaj otacza, to wszystko, co powoduje, że nie mamy czasu właśnie przysiąść i zastanowić się nad sobą. Także powodzenia!